trzydziestego pierwszego lipca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Skąd u niego ta mądrość i cuda? Skąd u niego? Ludzie pytają o tę mądrość, dlatego że tak naprawdę to im najbardziej imponuje. Gdyby przyjechał do swojej rodzinnej wsi z dobytkiem, z przepiękną żoną, z gigantyczną ilością złota, wiedzieliby dokładnie, skąd to wziął. Mieliby świadomość, skąd to pochodzi. Pomyśleliby sobie, kogoś okradł albo oszukał, zrobił jakieś szemrane interesy i dorobił się. Ma bogactwa, bo komuś je odebrał. Gdyby pojawił się w swojej wsi z przekonaniem, że osiągnął sukces, bo dostał ważny urząd, wiedzieliby, skąd to ma. Wszedł w łaski króla, zrobił dla niego coś, co mu się podobało, więc został jego urzędnikiem, osiągnął jakiś cel. Ale mądrość? Skąd można wziąć mądrość? Nie można jej kupić, nie można jej wybłagać, nie można jej yy, od kogoś otrzymać. Mądrość trzeba yy, przeżyć w cierpieniu. Mądrość trzeba przeżyć w odrzuceniu. Mądrość trzeba zdobyć przez kroczenie za Jezusem i Jego ścieżkami, Jego ścieżką krzyżową. Nikt nie zauważy, że przyniosłeś ze sobą mądrość. Nikt nie będzie wiedział, skąd ją masz. Chyba że zaczniesz promieniować Jezusem. Do zobaczenia jutro.